Witajcie na naszej następnej lekcji. Dzisiaj trochę niestandardowo, jak zauważyliście. Natomiast lekcja sama w sobie myślę, że będzie miała na tyle dużo ciekawych informacji, że przyzwyczaicie się do takiej konwencji również. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam pokazać i opowiedzieć o technikach, które pozwalają rozwinąć zdolności w walce. Ponieważ sama walka jest nieprzewidywalna, więc istotną kwestią podczas gdy już do niej dochodzi, jest umiejętność zmiany techniki z jednej na drugą. W taki sposób, aby umiejętnie i w sposób ciągły prowadzić atak wraz z obroną. Są do tego specjalne ćwiczenia, które pozwalają osiągnąć takie refleksy i wyrobić odruchy, dzięki którym walka czy aplikowanie technik przebiega w sposób płynny. Takie techniki chciałbym dzisiaj z Wami omówić. Jedną z tych technik, która służy właśnie wyrobieniu tych konkretnie odruchów, jest technika Paksau. Tą technikę robiliśmy już wielokrotnie podczas formy, również pokazywaliśmy, czyli jedna ręka ściąga, druga atakuje. Tak? Jedna robi Paksau, druga robi Kun. Te techniki aplikujemy następnie w pewnych sekwencjach po to, żeby wyrobić refleks związany z tym konkretnym ruchem. Na czym polega kombinowanie technik? Zacznijmy od Paksau. Paksau możemy podzielić na dwa elementy: wewnętrzne i zewnętrzne. O czym mówię? Wewnętrzne, czyli w momencie, gdy trafiamy od wewnętrznej strony ręki, ściągając ją u przeciwnika, bądź od zewnętrznej części, robiąc sobie miejsce do ataku. Takie dwie techniki możemy połączyć również z ruchem, który nazywa się Tansau. Tansau to jest ten ruch, który robiliście również w formie Tansau, Kun, Tansau, Kun. Więc mamy trzy ruchy. Właściwie dwa ruchy. Paksau, Kun, Tansau, Kun i Paksau wewnętrzny, Kun. Więc można powiedzieć, że mamy dwa ruchy. Paksau i Tansau.
Jak to ćwiczymy? W parze jedna osoba atakuje, druga broni. Każdy trening Wing Tsun składa się po pierwsze z formy, która uczy nas ruchów. Jest to troszeczkę odmienne zagadnienie względem kata, które uczy pewnych sekwencji. U nas forma spełnia tą rolę nauki, jak ręce powinny się zachować. Z jakiego punktu, w jaki punkt mają podążać, w jakim czasie. Więc to wszystko robimy w formie. Po formie przychodzi czas na trening w powietrzu, czyli pewne ruchy ćwiczymy w powietrzu w taki sposób, żeby przyzwyczaić ręce do tego, co będzie działo się na treningu, a następnie te same ruchy już ćwiczymy stojąc w parach, gdzie jedna osoba atakuje, a druga w określony sposób się broni. Czemu służy taki proces treningowy? Jest on mocno uzasadniony, ponieważ dzięki takiemu rozwiązaniu ręce i Twoje reakcje znacznie szybciej zaczynają być zapamiętane przez Twoje ciało. A w sztukach walki chodzi, aby poruszać rękoma w taki sposób, żeby nie trzeba było dodatkowo nad tym się zastanawiać. Tak jak z chodzeniem. Przenoszenie ciężaru w prawo, w lewo, de facto nie ma żadnego znaczenia. Jak idziesz, nie zastanawiasz się nad tym. Tak samo w sztukach walki. Więc jak takie ćwiczenie powinno wyglądać w parach? Jedna osoba atakuje, ściągając rękę, druga kontruje tym samym ruchem, następnie aplikujemy drugi ruch i atakujemy, a osoba broni się, robiąc tansał od środka. Jak to wygląda powoli? Zobaczcie na tym przykładzie. Gdy już wyćwiczyliście, powtórzyliście odpowiednią ilość razy daną technikę, pora przejść do troszeczkę większego tempa. Ponieważ nauka, oprócz tego, że uczysz się refleksów, pewnych zachowań rąk, również polega na wytworzeniu prędkości w ataku i w obronie. Temu służą ćwiczenia w parach właśnie, czyli przyspieszamy tempo wykonywanych przez siebie ruchów, zarówno w ataku, jak i w obronie. Jak to wygląda na troszeczkę szybszym tempie? Zobaczcie na tym przykładzie. Inną sekwencją, którą możemy zastosować przy nauce ruchów o nazwie Paksał i Tansał, jest podobna troszeczkę sekwencja, ale opierająca się o więcej ataków. Czyli zaczynamy tak samo. Jedna osoba ćwiczy paksał wewnętrzny, atakując. Druga osoba ćwiczy paksał wewnętrzny, broniąc.
Następnie aplikujemy dwa uderzenia. Jeden, który jest odbierany na tansał, a drugie uderzenie znowu przechwytuje paksał robiony od wewnątrz. Jak to wygląda w aplikacji, zobaczcie na tym filmie. I oczywiście w szybszym tempie powtarzamy ćwiczenie tak, aby wyrobić refleksy związane z prędkością, z dynamiką techniki. W tym konkretnym przypadku wygląda to następująco. Następną techniką, którą chciałbym Wam pokazać, jest atak łokciem. Kiedy stosujemy atak łokciem? W Wing Tsun rozróżniamy trzy dystanse walki. Można to tak odgórnie czy z grubsza mocno podzielić. Jest dystans najdalszy, średni i najbardziej bliski przeciwnikowi. Pierwszy dystans przerabialiśmy na poprzednich aplikacjach. Natomiast w momencie, gdy ten pierwszy dystans został złamany i przeciwnik bądź my znajdujemy się w bliższej odległości względem przeciwnika, wówczas zaczynamy stosować inną broń. Tak jak wcześniej stosowaliśmy broń pod tytułem pięść, tak teraz przenosimy się do broni pod tytułem łokieć. Kiedy stosujemy tą technikę w stosunku do zbliżonego dystansu, jak ten dystans złamać, na podstawie również technik, które przerabialiśmy na poprzednich lekcjach, czyli fok, paksał z tej techniki i lansał. Obrona tego ataku wygląda następująco. Tansał, ruch, który znacie, przechwytuje łokieć lecący w waszą stronę i schodzimy z linii ataku, przytrzymuje rękę, która atakowała i oddaje swoim łokciem, czyli łokieć za łokieć.
Pamiętajcie, ćwiczenia, które są pokazywane, są przykładowymi zastosowaniami. To nie jest sekwencja, która występuje koniecznie w walce. To jest pewien przykład przywoływany do tego wraz z ćwiczeniem, żeby pokazać Wam, w jaki sposób trenować, w jaki sposób ćwiczyć akurat te konkretne ruchy, te konkretne uderzenia. Oczywiście tą technikę możemy dalej rozwijać. Do tej techniki możemy dodać następny kontratak, tworząc bardziej skomplikowane ćwiczenie, które będzie rozwijało refleksy. Te nasze wcześniejsze utrwalało, plus dodawało następne elementy w taki sposób, żeby uczyć swojego ciała płynności ataków, żeby nie dopuszczać do sytuacji niezgodnej z maksymą Wing Tsun, czyli pojedynczego uderzenia. W Wing Tsun istotną kwestią są uderzenia łańcuchowe, czyli następujące jedne po drugim. Nie ma pojedynczych uderzeń. Jak atakujemy, to atakujemy całą serią. Tak samo jest z aplikacją techniki. Jak już stosujecie technikę, to wykonujecie ją płynnie, przechodząc z jednej techniki na drugą. Co możemy dodać do przed chwilą pokazanego przykładu? Również ruch Tan Sao i Dai Wong Cheng, czyli atak na ostatnie żebro. Jak to wygląda podczas treningu? Zobaczcie na tym przykładzie. I ta sama technika wykonywana w szybszym tempie. Gdy jesteśmy przy technikach łokcia, warto jest zauważyć, że w momencie, gdy dochodzimy do takiego dystansu, to już przestaje być zabawa z przeciwnikiem. Tutaj zaczynają się bardzo niebezpieczne sytuacje. Uderzenie łokciem są jednym z bardziej niebezpiecznych ataków, na który możecie trafić albo który możecie zastosować. Jeżeli macie jakieś pytania do zaprezentowanych technik, jeżeli coś jest niejasne, najlepszym sposobem, żeby rozjaśnić swoje wątpliwości dotyczące techniki, jest zapytać swojego nauczyciela. Warto mieć swojego nauczyciela, u którego pobierasz nauki, ze względu na to, że nikt nie będzie przez internet w stanie Tobie tak dobrze wytłumaczyć, jak osoba, która stanie z Tobą w parze, weźmie Twoje ręce i poprowadzi. To tak jak trochę wędrówka po ciemnym lesie, gdzie masz przewodnika, który mówi Tobie, którędy iść, gdzie stanąć, żeby się nie zgubić. Tak samo jest w świecie sztuk walki. Szczególnie istotne jest to w Wing Tsun, gdzie oprócz samych umiejętności walki uczysz się wytrwałości w dążeniu do celu, uczysz się samokontroli, uczysz się pracy, tej ciężkiej, mozolnej pracy po to, żeby osiągnąć pewne wyniki. Warto jest mieć kogoś, kto pomoże Tobie w tej niełatwej do końca drodze. W dniu dzisiejszym to by było na tyle. Zapraszam na następne lekcje. Do zobaczenia.